28 kwietnia Karkonoski Park Narodowy odda do użytku swoją sztandarową inwestycję, którą realizował od 2020 roku. Mowa tutaj o Centrum Edukacyjno-Przyrodniczym Pałac Sobieszów. Na zwiedzających czekają dwie ekspozycje: historyczna Pałac Sobieszów oraz prawdziwa perełka Klimatyczne Karkonosze.
Dla ludzi, którzy w ogóle nie znają Karkonoszy, to będzie świetna, świetna próbka tego, co można spotkać na szlaku. Będzie można trochę poczuć i przeżyć Karkonosze z ich wyjątkowością, ze zmiennością pogody, z różnymi piętrami roślinności. Dzieciaki będą miały tutaj bardzo fajną zabawę, ponieważ zachęcamy do wspinania się, do zaglądania, do podsłuchiwania, do przesypywania, do wyścigów wodnych, czyli eksperymenty, działanie, zabawa i ruch.
Ekspozycja jest dedykowana zarówno dla osób indywidualnych, jak i dla grup, dla różnych grup wiekowych, różnych grup odbiorców. Każdy znajdzie tu coś ciekawego dla siebie. Tu jest mnóstwo elementów i mechanicznych, i takich audiowizualnych, gdzie będziemy mogli doświadczać przyrody karkonoskiej, aby się zainspirować i pójść i przeżywać ją już w górach.
Ekspozycja Klimatyczne Karkonosze mieści się na powierzchni ponad 1500 m2.
Więc trzeba sobie zarezerwować trochę czasu na to, żeby przejść tą wystawę od początków, czyli od historii geologicznej Karkonoszy, przez wszystkie piętra roślinności, tak żeby poznać trochę, jakie zwierzęta i rośliny żyją w Karkonoszach. Mamy specjalną salę pogodową, gdzie będzie można się dowiedzieć bardzo dużo o zjawiskach pogodowych w Karkonoszach, które są bardzo specyficzne, bardzo dynamiczne i zmienne. I przed wyruszeniem na szlak warto też o nich wiedzieć, o mgle, o wiatrach, o zmiennej temperaturze, o burzach i różnych innych zjawiskach, które się można spotkać w Karkonoszach na szlakach.
Ta wizja, myślę, którą zaprojektowali projektanci kilka lat temu, jestem przekonany, że udało ją się w znacznej, w dużej części, ponad 90% zrealizować i będzie cieszyć odwiedzających.
Cała inwestycja, czyli nasza ekspozycja kosztowała 12 milionów 800 tysięcy złotych. Oczywiście nie byłoby nas stać jako Karkonoski Park Narodowy na tak duży wydatek, dlatego sięgnęliśmy po środki unijne. I tutaj z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko cały ten obiekt, czyli cała wielka stajnia z zapleczem biurowym, z zapleczem warsztatowym została wykonana, roboty budowlane oraz część merytoryczna wystawy.
W obiekcie będą odbywały się spotkania, warsztaty czy konferencje. Dopełnieniem przedsięwzięcia będzie wyremontowanie ostatniego budynku, w którym będą mieściły się miejsca noclegowe dla grup zorganizowanych.